Witam serdecznie w nowym odcinku na kanale Strefa Grozy. Dziś odświeżymy sobie informacje na temat filmu Obecność 3 i również opowiem Wam o nowej planowanej serii horrorów opartej na prawdziwych wydarzeniach, nad którą będą pracowali scenarzyści dwóch pierwszych części Obecności. Na końcu napomknę również o możliwości stworzenia nowego, przerażającego uniwersum przez Jamesa Wana. Jak już wiemy, prace nad najbardziej oczekiwanym horrorem tego roku zostały zakończone w lipcu 2019, o czym pierwsza informowała Vera Farmiga za pośrednictwem swojego Twittera. Wtedy jeszcze nie mieliśmy zbyt wielu informacji na temat fabuły, jednak teraz wiemy już, że będzie się ona kręciła wokół sprawy Arne Cheyenne Johnsona, który w latach 80. został oskarżony o morderstwo niejakiego Alana Bono, a w sądzie starał się bronić tym, że podczas całego zajścia pozostawał pod wpływem demona. Był to pierwszy taki przypadek w Ameryce i dziennikarze nazwali tę sprawę Devil Made Me Do It, czyli tak samo jak brzmi podtytuł nadchodzącej Obecności. Arne został skazany za swój czyn, ale państwo Warrenowie pomagali w jego apelacji i skrócono mu okres odbywania kary. Jeżeli chcecie poznać więcej szczegółów dotyczących tego mężczyzny, to zapraszam serdecznie do odcinka, który o nim nagrałem. O filmie wypowiedział się odtwórca roli Eda Warrena, Patrick WIlson, w wywiadzie dla The Hollywood Reporter. Mimo że nie zdradził żadnych szczegółów, to powiedział: Proces tworzenia był fantastyczny i wywołuje zupełnie inne odczucia. To wciąż ten sam trzon, to wciąż historia Eda i Lorraine. Znów rzucamy bohaterom wyzwanie, z jakim nie mieli wcześniej do czynienia. Ale film będzie ciekawym dodatkiem do uniwersum, bo to coś zupełnie innego. Odbiegnięcie od utartej ścieżki, jaką było opowiadanie historii udręczonych przez złe moce rodzin, może być bardzo ciekawym i odświeżającym całą serię pomysłem. Jeżeli chodzi o reżysera, to tutaj również mamy zmianę, ponieważ stołek od Jamesa Wana przejął Michael Chaves, który jest odpowiedzialny za powstanie innego filmu z uniwersum, a mianowicie za Klątwę La Llorony. Chaves był bardzo chwalony przez Wana, który powiedział o nim, że to odpowiedni człowiek do tej pracy, ponieważ bardzo dobrze rozumie, jak cała seria ma działać. Twórca poprzednich dwóch części nie znika całkowicie z projektu, ponieważ wcieli się teraz w rolę producenta i nadal będzie sprawował pieczę nad całością. Scenariusz do filmu stworzył David Johnson McGoldrick, który wspomagał swoją pracą braci Hayes przy drugiej odsłonie filmu. W głównych rolach ponownie zobaczymy Verę Farmigę i Patricka Wilsona, jednak możemy się spodziewać, że w rolę Eda i Lorraine wcielą się również inni aktorzy. Jak w swoich informacjach podaje serwis IMDb, w filmie pojawią się postacie małżeństwa demonologów w odmłodzonej wersji.
W rolę młodego Eda wcieli się Mitchell Hogg, a rolę młodej Lorraine odegra Megan Ashley Brown. Na ekranie nie zabraknie również Judy Warren, córki głównych bohaterów, którą odtworzy aktorka Sterling Jerins. Film trafia do kin dokładnie 11 września 2020 roku i jak do tej pory nie ma żadnych pogłosek co do tego, aby szalejąca pandemia miała pokrzyżować te plany. Dlatego trzeba trzymać kciuki, aby w tej kwestii nic się nie zmieniło i cierpliwie czekać na premierę. To na razie wszystko, co wiemy w temacie tego filmu, jednak możemy być pewni, że wkrótce zaczną spływać nowe informacje i może w końcu dostaniemy zwiastun. Co na razie pozostaje nam cierpliwie czekać. Jeżeli chcecie być na bieżąco i niczego nie przegapić, to zapraszam na Facebook i Instagram Strefa Grozy. W odcinku tym chciałbym również opowiedzieć o nowej serii horrorów opartych na prawdziwych wydarzeniach, za które odpowiedzialni będą bracia Hayes, scenarzyści nie tylko dwóch pierwszych części Obecności, ale również Krucyfiksa, Plagi czy Domu Woskowych Ciał. Panowie planują stworzyć serię filmów inspirowaną prawdziwą historią Madame Lalaurie, która zapisała się na kartach historii jako seryjna morderczyni z XIX wieku. Jak podał serwis Deadline, bracia Hayes pracują nad nową marką, która powinna zainteresować fanów filmów grozy. Scenarzyści wykorzystają owianą złą sławą posiadłość Lalaurie, która po dziś dzień stoi przy Royal Street w Nowym Orleanie. 10 kwietnia 1834 roku doszło tam do pożaru, który ujawnił potworną działalność pani domu, Madame Delphine Lalaurie. Matka piątki dzieci okazała się seryjną morderczynią czarnoskórych służących, których torturowała, przykuwała łańcuchami do ścian, głodziła i biczowała. Kiedy mroczny sekret ujrzał światło dzienne, Lalaurie miała uciec z mężem do Paryża, gdzie zmarła najprawdopodobniej w 1842 roku. Postać Lalaurie mogliśmy poznać bliżej w serialu American Horror Story w sezonie trzecim o tytule Sabbat, gdzie w jej rolę wcieliła się Kathy Bates. Pora teraz na nową fuchę Jamesa Wana, który zaangażował się producencko w stworzenie nowego filmu o potworze lub duchu dla studia Universal. Nie wiemy jeszcze nic o szczegółach filmu, jednak Universal Pictures już od dawna planuje stworzenie swojego własnego uniwersum. Zwłaszcza że ostatnio pochodzący od nich Niewidzialny Człowiek całkiem nieźle poradził sobie na dużym ekranie. Możliwości są ogromne, ponieważ studio posiada prawa do takich postaci jak Dracula, Frankenstein, Mumia, Wilkołak czy Potwór z Czarnej Laguny. Osobiście życzyłbym sobie dobrej horrorowej wersji Dzwonnika z Notre Dame, bo niegdyś strasznie mnie gość przerażał. Więcej o całej akcji dowiemy się zapewne, gdy James Wan zakończy pracę nad nową odsłoną Aquamana. To już wszystkie informacje na dziś. Zapraszam do subskrypcji kanału i obejrzenia pozostałych filmów. Dzięki.